Jeżeli macie problemy z wydajnością, a bardzo dużo osób, w tym bardzo, bardzo dużo moich znajomych, którzy grają w Counter-Strike 2 i którzy się odbili od Counter-Strike 2 mają, to według Tora warto zrobić weryfikację po prostu tych plików, czyli co prawym, właściwości, zainstalowanie i tą weryfikację możecie zrobić, ale generalnie no to raczej nic wam to nie da. Raczej rzadko komu to coś dało, może bardziej tak. Słyszałem, że podobno to bardzo pomaga, czyli usunięcie tych shader cache'y. Zaraz wam pokażę, jak to wygląda i jak to się robi. Set Power Plan to High Performance. Słyszałem, że podobno to jest takie mocne placebo i to też nie wpływa zbytnio na wydajność. Często ludzie w poradnikach, żeby zwiększyć FPS-y w grach, to zalecają, ale to średnio pomaga. Update Audio Driver, z tego nie wiem, może w CS jest jakiś specyficzny, dziwny problem, nie słyszałem, żeby takie coś pomagało, ale może, bo warto spróbować według mnie. No i podobno, i to jest bardzo ciekawe, można zainstalować starsze sterowniki NVIDII, nie wiem, które są teraz najnowsze, ale nie uprzedzajmy faktów, najpierw usunięcie DirectXa Shader Cache'a, czyli tutaj macie dokładnie to rozpisane, oczywiście linka do tego będziecie mieli w opisie. To strona ze skinami, która na rynku jest już z nami od 2015 roku, możemy na niej otwierać skrzynki, w tym jedną codzienną darmową. Oprócz samego otwierania skrzynek możecie też spróbować Case Battle, a jeśli nie podoba wam się jakiś skin, który wydropiliście, to możecie go wymienić w Exchangerze bez żadnego problemu. Strona oferuje również różnego rodzaju eventy, więc polecam być z nią na bieżąco. Użyj mojego kodu IMIRR, dostaniesz za niego 2,50 i 10% do doładowania. Pamiętaj, że strona jest przeznaczona dla osób tylko powyżej 18 roku życia. Jak usuniecie sobie pliki tymczasowe, to macie te opcje, ewentualnie możecie wejść po prostu do katalogu. Jak widzicie, tutaj jest opisane dokładnie, jak do niego wejść. No ja wyjątkowo wczoraj grałem, może po dzisiejszym update'cie akurat będzie źle, ale wczoraj grałem i wszystko jest git u mnie z Counter-Strike'iem, ale na pewno polecę to moim znajomym i zobaczymy, czy im pomoże, bo oni mają takie duże problemy z tym CS-em, po prostu gubi im klatki, jittery skaczą, pakiety też, masakra generalnie. A jeżeli chodzi o... No tak, jeszcze zapomniałem, tutaj jeszcze Thor napisał, że by sprawdzić po prostu, czy masz odpalone XMP profile, czyli te po prostu takie boosty do RAMu, to też wam może powiększyć troszeczkę FPS-y. Mi osobiście to powiększyło o tam kilka FPS-ów w niektórych grach, szczególnie w tych nowych, to po prostu no, jak już mój komputer troszeczkę nie domaga, na przykład kiedyś pamiętam przy Modern Warfare 2, tym najnowszym, jak sobie używałem tych profili XMP, no to skoczyło mi o 10 FPS-ów, tam chyba z 50 właśnie do 60 albo z 60 do 70. No nie była ziemia generalnie przy takich FPS-ach, no jak już macie 300 FPS-ów, no to wiadomo, że trochę wywalone, chociaż warto to zrobić, no bo to jest free boost FPS-ów i po prostu komputer też sam w sobie działa lepiej. I tutaj ciekawe, bo macie porównanie tego, jak najnowsze sterowniki albo jedne z nowszych, na pewno nowsze, no bo wyższa cyferka 566, mają mniej po prostu FPS-ów niż, może nie starsze, czyli 546, ale 537, patrzcie, ta 537 58 to boost w stosunku do tych 566 aż 10 FPS-ów i to jest naprawdę dużo, no bo jak widzicie tutaj, jeżeli macie 144 Hz monitor, oczywiście wiem, że to jest 1% tych najsłabszych FPS-ów, no ale jednak na to też patrzymy, po co są te testy, to spada wam często Poniżej 1%, poniżej waszego odświeżania monitora. Jeżeli mówimy już o FPS-ach, które są średnie, no to już tak powiedzmy 5 FPS-ów jest więcej, ale jest to też według mnie dosyć duża różnica. Także możecie sobie po prostu to spróbować, wydaje mi się, że warto. Jeżeli naprawdę macie problemy z wydajnością, no to raczej nie zaszkodzi spróbować po prostu. Dobra, omówimy sobie jeszcze aktualizację z Counter-Strike'a 2 z wczoraj i z dzisiaj. Generalnie zaleta omawiania ich troszeczkę spóźnienie po prostu jest taka, że są już przetłumaczone. Pierwsze co to poprawili skoki, chociaż nie do końca, z tego co się orientuję, ale nie uprzedzajmy faktów. Ulepszono jednolitość obliczania wysokości skoku tak, by zakres różnicy od teraz wynosił 0,051 jednostki zależnie od odległości gracza od punktu początkowego mapy o koordynatach 0, 0, 0. No generalnie z tego co ja rozumiem, im dalej byliśmy od po prostu punktu 0, 0, 0 na mapie, czyli defaultowego po prostu hammerowego środka mapy można powiedzieć, chociaż wiadomo, że to nie był taki typowy środek mapy, bo na każdej mapie po prostu było z tym różnie, no to po prostu była bardzo duża niekonsekwencja, jeżeli chodzi o wysokość skoku i chyba im dalej byliśmy od tego, tym bardziej dużą niekonsekwencję jakby mieliśmy od tego, bardziej dużą, nie wiem, w ogóle dziwne słowo, no nieważne. Jąkam się oczywiście jak zwykle. Wcześniej zarówno w CSGO, jak i CS2 wysokość skoku mogła się różnić o 0, 0, 3, 1, 2, 5 jednostki w zależności od odległości od punktu początkowego. Okej, no może, nie wiem, może tak było w CSGO, nie wnikam, nie przypominam sobie, żeby aż takie problemy były ze skokami, bo w CS2, przypominam wam, było bardzo dużo problemów, że po prostu jak skakaliście, to potrafiliście i ja wiem, że i każdy wie, kto napomina o tym problemie, że jest coś takiego jak stamina cost, który po prostu chwilę się ładuje, ale po prostu problem był taki, że nie zawsze te skoki, mimo tego, że odczekaliśmy tego jump cooldowna, nie wiem jak to nazwać, gdzie skaczemy troszeczkę inaczej, niżej i tak dalej, no to i tak, i tak po prostu skakało się niżej, a czasem wyżej, więc dobrze, że po prostu poświęcili uwagę temu błędowi, bo uważam, że jest bardzo, bardzo tragiczny, w sensie naprawdę można było przez to przegrać nie jedną rundę. Ulepszono jednolitość pomyślnego lądowania na powierzchniach bardzo zbliżonych do maksymalnej wysokości skoku. No czyli właśnie to jest to, o czym mówię, że przez to można by było przegrać rundę. Teraz generalnie powinno być tak, że powinniście wskakiwać na wszystkie takie powiedzmy spoty, gdzie trzeba się troszeczkę bardziej postarać. Na przykład jak na A macie te spoty tam przy skrzynce tej dużej, jak się można skampić i można się samemu podboostować, tylko trzeba kucnąć. No wiecie, takie mniej więcej spoty. Na wysokość skoku wciąż ma wpływ wytrzymałość. Podczas używania polecenia CL Show Post 2 pokazywana jest wartość wytrzymałości przy wyskoku, a wartość końcowa jest oznaczona kolorystycznie w zależności od możliwej wysokości skoku. Fajnie. Naprawiono błąd powodujący, że polecenie SCL Show Post czasami wyświetlało nieprawidłową wysokość skoku. O, to ciekawe. Przy skakaniu z nachylonych powierzchni, okej. Naprawiono pewne przypadki, w których klient był ściągany z powrotem w dół podczas skoku. A to miałem parę razy. Niedużo, nie będę kłamał, parę razy się zdarzyło, ponieważ serwer nie zgadza się z tym, że skok miał miejsce. To fajnie, że to naprawili, bo mnie to mega irytowało w Counter-Strike'u 2 i faktycznie, jak grałem teraz w Counter-Strike'a 2 po tym update'cie, bo nie grałem już na następnym, to faktycznie tego błędu nie było, więc szacun Valve, naprawdę, no ja lubię chwalić Valve, jeżeli jest za co. Dobra, następne. Dostosowano logikę podnoszenia broni będąc w pobliżu C4, by przypisywała większy priorytet na rozbrajanie ładunku niż przypadkowe podnoszenie broni. No i generalnie to chyba działa na tej zasadzie, że po prostu bardzo często jak ktoś próbował defować, a była broń obok położona, to bardzo często podnosiło tę broń. Po pierwsze traciliście dużo czasu, a wiecie, czas, kiedy już paka jest zaplantowana, jest dosyć cenny. A już pomijam, że za free po prostu odkrywacie się, że jesteście na danej pozycji, no bo wiecie, zakładając oczywiście, że macie broń główną albo broń, którą podnosicie, na przykład pistolet, albo zamieniacie właśnie, no to ją wywala i jest dźwięk. Od teraz wrogowie będą konsekwentnie odtwarzali animację otrzymania obrażeń dla najbliższej trafionej części ciała, jeśli pocisk przechodzi przez dwa hitboxy, na przykład przy trafieniu obydwu nóg naraz. Okej, nie do końca czaję szczerze, o co z tym chodzi. Nie, nie rozumiem do końca, o co z tym chodzi, nie będę kłamał, może jestem zbyt tępy. Możecie napisać w komentarzu, o co z tym chodzi. Chyba tylko po prostu będzie animacja jedna, może one się nakładały dwie i się to bagowało jakoś? Nie wiem, nie zwróciłem na to uwagi, szczerze powiedziawszy. Ale dobrze, że to naprawili. Od teraz eksplozję granatu, znaczy nie wiem, czy naprawili, czy po prostu coś z tym zrobili. No nieistotne. Od teraz eksplozję granatu zaczepnego w dymie rozpraszają efekt nagromadzonego dymu również dla graczy wewnątrz dymu w obrębie zasięgu eksplozji. Generalnie chodzi o ten efekt takiego smoke'a, że macie jakby nałożony ten filtr, jak wchodzicie do tego smoke'a, że jeszcze mniej widzicie. No i generalnie teraz chyba powinno tego filtru, z tego co rozumiem, nie być. Przy tym pojawił się kolejny oczywiście glitch, o tym zaraz. Wdrożono ulepszenia w zakresie stabilności i faktycznie mi na przykład lepiej działa CS, jeszcze lepiej CS działa i teraz naprawdę na przykład na Inferno, na którym ciężko się grało, albo Mills, który miał dziwne problemy z wydajnością, faktycznie teraz dobrze działa, więc naprawdę szacun za ten update Valve, bardzo fajnie. No i załatano oczywiście prześwit w geometrii, taka tradycja dla map. Nie wiem, gdzie był prześwit szczerze na Duście dwójce, wiem, gdzie był ostatnio na Millsie, ale z tego co się orientuję, był update tego Millsa, no bo czytaliśmy ostatnio. No i faktycznie, kurczę, problem z Millsem chyba z tymi prześwitami do po prostu skyboxa, tam gdzie nie powinno być, naprawili. No i co? No i jeżeli chodzi o glitcha związanego z tym skakaniem, no to pierwszy glitch już wam pokazuję, mieliśmy to na live'ie, u mnie dwa razy swoją drogą, ale pokażę wam raz, no. Generalnie to na czym polega ten glitch, albo dobra, też nie uprzedzajmy faktów, zobaczcie po prostu, o co chodzi. Patrzcie. <laughs> No, Przemo latał, kurczę, nie? O co chodzi? Jeżeli skoczymy podczas końca połowy, no albo końca gry po prostu, no to wtedy postacie po prostu zaczęły latać, traciły grawitację. No jest to związane prawie na pewno, chociaż nie jestem w 100% pewny odnośnie tego po prostu update'a, który naprawił tę wysokość skoku. Oprócz tego jeszcze, tego wam nie pokażę, bo nie mam żadnego materiału, a glitch został naprawiony, ale generalnie podobno naprawili ten problem, czyli w starych demkach po prostu smoki nie działały, po prostu ich nie było. Rzucałeś tego smoka, smok wybuchał, a efektu dymu nie było. Jest to prawdopodobnie oczywiście związane z tym, po prostu z tą linijką, tak mi się wydaje też, ale tutaj tylko zgaduję. No i jeszcze tak, jeżeli chodzi o napomknięcie o tego patcha, to podobno sekretnie naprawili znowu, bo bardzo dużo osób korzysta z bindów, które nazywają, z tego co pamiętam, desubtykacją, czy coś takiego. Generalnie chodzi o to, że movement jest troszeczkę inny, taki bardziej jak w cs go, bo w CS2 jest zupełnie inny movement.
Szczególnie widzą to osoby, które grają na jakichś kazetach, surfach, czy też po prostu innych bunny hopach. No i podobno naprawili te bindy, w sensie zmienili troszeczkę działanie tych bindów. Mam na myśli po prostu, że chcą to załatać, Valve chce to załatać, żeby ludzie nie mogli z tego korzystać. Ale oczywiście ludzie, którzy się tym zajmują, którzy faktycznie chcą tego desubticka, no to już znaleźli bypassa, widziałem już na to po prostu w tym samym dniu, albo nawet w tej samej godzinie. Naprawili sobie te bindy, które im potrafiły po prostu pomóc z tym, żeby movement był taki jak w CS GO. Także Valve skutecznie walczy, o dziwo nie chwali się tym nigdzie w patchlogu, także jakby za kulisami robią o wiele więcej, niż piszą w tym update'cie. Ale dobra, przejdźmy sobie do mniejszego update'a, czyli dzisiejszego update'a, który po pierwsze właśnie naprawia tego glitcha ze smokami, to jest bardzo według mnie ważne. Naprawia tego glitcha ze skokami, co jest też bardzo ważne. Nie testowałem, więc nie wiem, czy to naprawili, bo nie grałem dzisiaj. Dodali zmienną, która pozwala na to, żeby wyłączyć te aktualizacje z tymi skokami, żeby one były consistent, z tego co rozumiem, na serwerach, bo coś tutaj się psuło na tych surfach, nie wiem, bo nie grałem, gram czasem surfy, ale nie grałem od tego czasu, więc nie wiem, co tam się psuło, nie mam pojęcia. Musiałbym gdzieś może poszukać, to może ktoś tam się na to skarżył i dzięki temu po prostu Valve to naprawiło. Bardzo fajnie, bardzo szybko według mnie. No i ten glitch oczywiście z skokami, że właśnie tam się lewitowało pod koniec mapy, albo pod koniec po prostu połowy też naprawili, więc bardzo fajnie. Podobno damage report źle działał na casuala i deathmatchu, nie wiem, nie grałem casuala ani deathmatcha, więc ciężko powiedzieć, może tak było. Wierzę na słowo, że tak było, to jest jednak Counter-Strike 2, to jest wszystko rozwalone. I co ciekawe, nawet nie wiedziałem, że tak jest, ale animacja przeglądania broni w inventory i loadoutie, jak sobie wybieracie jakiegoś skina i nie gracie bezpośrednio w grze, teraz powinna pasować z waszym view modelem i FOV-em właśnie bezpośrednio w grze, bo wcześniej tak po prostu nie było, o dziwo. Także spoko ogólnie, jeżeli chodzi o te patche, naprawdę się cieszę. Oczywiście chciałbym też, żeby content doszedł do Counter-Strike'a 2, ale jak cisnę Valve za to, że po prostu robi słabe update'y, często, które też psują bardzo dużo, tak tutaj nie mogę się do niczego przysrać. To, co się zepsuło w poprzednim update'cie, zostało naprawione po prostu w następnym dniu. Jestem super zadowolony i muszę tutaj pogratulować Valve. Miejmy nadzieję, że będzie tak dalej i miejmy nadzieję, że nic się tutaj nie rozwali.